Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Crypto, gdzie okiem hedge fundu przedstawimy Wam waszą, naszą perspektywę hedge fundu na rynek kryptowalut i zaczynam klasycznie od Bitcoina, gdzie mówiłem Wam tydzień temu o tym, że trzeba wskakiwać w długie pozycje. Wyznaczałem poziomy likwidacyjne, pokazywałem Wam, gdzie są likwidacje, gdzie można próbować wskoczyć w długie pozycje. Jak pamiętacie, tutaj ten pierwszy etap i zobaczcie, jak rynek jest mocny. Ten pierwszy etap już zatrzymał, tak? sto, to było sto dwa tysiące około, zobaczmy. Tak, dokładnie, zobaczcie, sto dwa tysiące dolarów zatrzymało już ten pierwszy poziom likwidacyjny. Do drugiego nawet nie doszli, co mówić. Tu jest ten drugi zaznaczony i trzeci, do nich nie doszło. Jeszcze tutaj widzę, pominęliśmy ten pierwszy, ten pierwszy poziom sto dwa tysiące jak najbardziej. I to jest klasyczne, klasyczna sytuacja, kiedy na rynku, kiedy rynek jest bardzo e, silny, to te pierwsze poziomy zazwyczaj już powstrzymują korekty. No do stu tysięcy nie, nie, nie doszło, a co dopiero mówić o dziewięćdziesięciu ośmiu tysiącach. A co do przodu? No zobaczcie, tutaj sytuacja diametralnie się zmieniła, bo zobaczcie, tutaj tydzień wcześniej w górę nie było za dużo likwidacji, a tutaj zupełnie odwrotnie. Już przy stu trzech tysiącach mamy poziomy likwidacyjne i przy stu jeden tysiącach ten poziom sto tysięcy już nie ma większego znaczenia. Tutaj chętnych do kupienia jest na tyle dużo, że te likwidacje, nawet jakby któryś hedge fund chciał to tak zmanipulować, żeby się załapać, to tam zbyt dużo będą mieli konkurencji do wskoczenia, więc nie sądzę, żeby ktoś się porywał. Także sto trzy tysiące to już jest ten poziom, gdzie, gdzie można wskakiwać, albo sto jeden tysięcy i tutaj ta, ta konkurencja do zajęcia długich pozycji nie jest aż tak duża, więc tutaj jak najbardziej gdzieś tam można próbować wskakiwać. Z kolei pod górę, no nie wyobrażam sobie zupełnie, żeby k-, k-, przynajmniej manipulacyjnie rynek albo sto pięć, albo sto sześć tysięcy nie dotknął, po prostu to jest raczej no-brainer, że to musi być dotknięte, to tak jakby jest pokusa zbyt duża, to, to jak ktoś ma duże kapitały, no to to po prostu no, aż się prosi, żeby tutaj wyjść, przesunąć rynkiem, wyjść na tych pozycjach, jak to się odbywa. No wystarczy, że teraz ktoś ma duży kapitał, mamy duży kapitał, zaczynamy skupować wszystkie półki, a później ustawiamy zlecenia sprzedaży po tych wyższych cenach i tutaj się uruchamiają pozycje stop out, więc, bo to nie jest sztuką przesunąć rynek, tak, jak się ma duży kapitał. Nieraz takie rzeczy robiliśmy, przesuwamy rynkiem, kupujemy, idzie rynek w górę, ale później wyjść z tych pozycji jest ciężko, ale jeśli wiemy, że tu są stop-outy, no to wiemy, że tam właśnie kupujemy pod górę, uśredniamy sobie cenę po coraz wyższych cenach kupujemy, a na koniec sobie wychodzimy przy tych pozycjach czy przy tych cenach, więc to pokusa po prostu jest duża żeby to zrobić. Stąd tak jakby dlatego się z wami dzielę tą, tę wie-, tą wiedzą, bo, bo po prostu to aż kusi, tak? Niestety nie mamy w naszym hedge fundzie aż takich pieniędzy, żeby zrobić to na Bitcoinie, ale zapewniam wam, że, was, że na Wall Street i na całym świecie są hedge fundy i któryś się po prostu musi na to skusić. No i zobaczmy na Ethereum. Tutaj rynek nie cofnął się ani do poziomów jakichkolwiek tych, no ten pierwszy poziom został jak najbardziej osiągnięty, no ale te likwidacje były bardzo rozproszone, aczkolwiek jak sobie zobaczycie, no to to faktycznie no, pokryło to się, tak, tutaj z, z ale nie do końca, tak, tych, tych tutaj pozycji nie, nie, nie dotknęli, co jest dosyć, nawet powiedziałbym dziwne, to, to świadczy o ogromnej sile rynku, no a do góry, do góry wszystkie te likwidacje poleciały, to, to, to zbyt kuszące było, żeby tego nie zrobić jak najbardziej. No i co do przodu? Do przodu, jeśli chodzi o wskakiwanie w długie pozycje, no to dwa, dwa tysiące pięćset, bardzo blisko, jak widzicie, bardzo blisko te, te likwidacje i tutaj myślę, że ktoś się może pokusić, jeśli tu by doszli, to jak najbardziej wskakiwanie w długie pozycje ma sens. No a pod górę, no piękne poziom, tak jakby to jest to samo co Bitcoin, no, no jakżeż mogłoby to być niedotknięte, po prostu pokusa dla dużych hedge fundów jest za duża, za duże pieniądze to są do wyjęcia, żeby dwa sześćset pięćdziesiąt pięć, dwa sześćset sześćdziesiąt okolice nie zostały przynajmniej dotknięte, no bo tutaj ładnie pod górę i, i tu można zebrać duże, dużo pozycji po drodze, chociaż to tutaj się lawina włączy po tym pierwszym już, po tych stop-outach i tam, tam za chwilę to, to pójdzie lawina, ale wygląda to bardzo, bardzo e, byczo. No i nie wiem, czy zdążycie wskoczyć przy poziomie dwa tysiące pięćset, no ale czy próbować trzeba, zobaczymy. Coinbase kupuje Deribit, to ogromny news, zwłaszcza dla nas, dla naszego hedge fundu, bo jesteśmy założycielem startupu, który działa w rynku opcji. Coinbase kupił Deribit, Deribit giełda opcyjna największa i ogromna wartość transakcji, dwa przecinek dziewięć miliarda dolarów, największa mer-, merger acquisition w historii w ogóle kryptorynku, nie było nigdy większej transakcji. Deribit wcale nie jest aż tak dużą, nie był aż tak dużą giełdą, żeby to uzasadniało, to aż tak duży deal, co świadczy o tym, że rynek zwraca się ku opcjom, co mnie niesamowicie cieszy, bo tak jak wam mówiłem, jesteśmy współzałożycielem projektu Brightpool Brightpool kropka finance. Zobaczcie sobie stronę, tam jest cały projekt opisany. Na Bricks Finance możecie wejść do aplikacji, bo na Brightpool Finance aplikacja jest nadal tylko na zaproszenie. Przez Bricks Finance zrobiłem dla Was specjalny link, gdzie możecie sobie wejść i, i wykopać bricksy, bricksy, które w przyszłości będą służyły do, do zamrażania cen. W przyszłości bricksami będzie można sobie zamrażać cenę kryptowaluty, czyli jeśli widzicie, że dzisiaj na przykładzie, tak, mamy Ethereum yy, aktualnie po dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt pięć, jeśli możemy sobie teraz tą cenę zamrozić i czekamy tydzień, jeśli za tydzień cena będzie dwa tysiące osiemset, to my sobie mówimy, no dobra, to ja sobie kupię po tej starej zamrożonej cenie. To marzenie każdego tradera. I te bricksy, które teraz można kup-, kopać praktycznie za darmo, po prostu ich system tyle rozdaje, budu-, budując dzięki temu pool płynności i to później będzie magiczne wręcz narzędzie. Te bricksy będą czymś zupełnie magicznym. Tak wygląda panel, który jeszcze nie jest wdrożony, bo jesteśmy w trakcie wdrożenia, ale za chwilę już tak panel będzie wyglądał. On aktualnie wygląda jeszcze troszeczkę inaczej, w zależności od poziomu, przy którym składamy zlecenie, dostajemy czym bliżej ceny rynkowej, tym większą liczbę bricksów, które właśnie służą do zamrażania cen. I tutaj mamy promocję związaną z właśnie tym zamrażaniem cen, bo tak jak mówię, w przyszłości będą takie zlecenia, ich jeszcze nie ma, ale już teraz zamknęliśmy w, w kolekcji N F T-ków wszystkie historyczne ceny Ethereum od dwóch dolarów do pięciu tysięcy dolarów i możecie już teraz się zwhitelistować, żeby dostać takiego N F T-ka. Każdy N F T uprawnia do sprzedaży lub kupna Ethereum po historycznie, historycznie starej jakiejś cenie, więc możecie wylosować nawet możliwość kupna Ethereum za dwa dolary albo sprzedaży za pięć tysięcy dolarów. Jeszcze nie wymyśliliśmy kryterium, bo oczywiście każdy chce jak najlepsze te N F T-ki. W jakim sposób to, to, to rozdzielić, pewnie na zasadzie bardziej konkursu. Im lepiej ktoś coś wykona, tym, tym dostanie lepszego tego N F T-ka. Chyba że zrobimy losowanie, jeszcze musimy sprawdzić, czy, czy mamy prawo zrobić losowanie co do ceny, po której możecie wykonywać później takie transakcje. No i wiadomo, no każdy by chciał sprzedać Ethereum po pięć tysięcy albo kupić po dwa dolary. W związku z tym, w związku z tym yy, na razie robimy whitelisting. Możecie się zwhitelistować i wśród użytkowników, którzy się zwhitelistują, yy, ci użytkownicy będą uprawnieni do tego, żeby wziąć udział yy, w tym yy, konkursie. A w dzisiejszym odcinku wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się yy, za tydzień.